Jest godzina 12, więc nadszedł czas na nasz wspólny Anioł Pański i krótki rachunek sumienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy o kobiecie, która ma tak głębokie zaufanie do Pana Boga, że jest gotowa oddać swoje ostatnie oszczędności, nie bojąc się o samą siebie. Spróbujmy dzisiaj w tym krótkim rachunku sumienia odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ja potrafię Bogu ufać aż do tego stopnia. Na początku postaraj się przypomnieć sobie sytuację z Twojego życia, gdy zawierzałeś się Bogu. Być może miałeś takie wydarzenie podczas rekolekcji czy jakichś ważnych sytuacji w Twoim życiu, kiedy deklarowałeś Bogu, że chcesz być cały dla Niego, że chcesz Mu bezgranicznie ufać, że do Niego należy całe Twoje życie. Przypomnij sobie to wydarzenie. A teraz spróbuj przypomnieć sobie swój ostatni tydzień i takie bardzo codzienne, proste, małe decyzje, które podejmowałeś podczas tego tygodnia. Ile pieniędzy odkładasz na oszczędności, jak zapłacić podatek, komu ile pieniędzy dać, może na urodziny czy imieniny. Jakieś takie małe decyzje finansowe z ostatniego tygodnia. Łatwo jest nam składać wielkie, ale niekonkretne deklaracje przed Bogiem. Ale odpowiedz sobie teraz na pytanie, czy te Twoje deklaracje mają wpływ na bardzo małe, ale konkretne decyzje w Twoim życiu.
Na koniec postaraj sobie zrobić teraz małe postanowienie, nie dotyczące całego Twojego życia, ale dzisiejszej drugiej połowy dnia. Czy chcesz, żeby rzeczywiście ta połowa dnia należała do Boga? Czy każdą, nawet najmniejszą decyzję chcesz podjąć razem z Nim, w oparciu o zaufanie do Niego? Czy jesteś na to gotów? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.